Patrz, rozebrałem całą wykładzinę. Chopie, tu jest podłoga jak nowa. Tu nie ma nigdzie rdzy. Na całej możliwej podłodze tu nie ma nigdzie. Patrz, tył. Tu masz podciąg. To jest podciąg. Tu nie ma nic. Tu to samo. Podłoga jak nowa, czaisz to? Wa. Widzisz, tu nic nie ma. Tu jedynie się tak podparzyło od wydechu. Bo tędy idzie wydech, ale to wiesz, to nie jest rdza ani dziury, tylko to jest taki lakier od, odciśnięty. Zdjąłem ten pokrowiec, bo już mnie wnerwiał. Prawy przód. Tu tylko wziąłem taką ala skrobaczkę, żeby to gówno stąd zeskrobać. Już tylko wystarczy to odkurzyć. No i to samo, nie? Tu masz taki delikatny nalot jedynie. No nie, to nawet nie jest nalot, to jest po prostu kurz. Taki brud od tego gówna wygłuszenia. No. Kurwa, panie. Nówka podłoga.